Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj o 5:30 pani premier Beata Szydło rozpoczęła dzień podsumowań i sprawozdawania, co wydarzyło się w 100 dni polskiego rządu, rządu Beaty Szydło. Postanowiła, że najpierw zda relację tym, z którymi spotykała się podczas kampanii wyborczej. Dzisiaj cały dzień ministrowie spotykają się z państwem, żeby mówić i sprawozdawać, co wydarzyło się w ciągu pierwszych 100 dni w poszczególnych ministerstwach. Jeżeli chodzi o Ministerstwo Edukacji, zmian jest sporo, dużo się dzieje, dlatego wyjątkowo będę posługiwała się ściągą, która pozwoli Państwu przedstawić wszystkie te realizacje. Po pierwsze, obowiązek szkolny od 7 roku życia. Zmieniamy ustawę o systemie oświaty, prawo do rozpoczęcia edukacji szkolnej od 6 roku życia i obowiązek przedszkolny dla dziecka sześcioletniego. Prawa dziecka w wieku od 3 do 5 lat do korzystania z wychowania przedszkolnego. Wzmocniliśmy jednocześnie rolę kuratora oświaty. Ustawa została uchwalona przez Sejm 29 grudnia 2015. Przypominam, od 23 stycznia 2016 już działa. W tej chwili dokonujemy zmian w karcie nauczyciela. Przypominamy, już skończyły się konsultacje społeczne. Projekt trafił do Sejmu, został pozytywnie rekomendowany przez Radę Ministrów. W ustawie znosimy obowiązkowe godziny karciane. Mówimy o komisjach dyscyplinarnych, porządkujemy rzeczywistość szkolną i umiejscawiamy w ustawie profesora oświaty. Wprowadziliśmy ustawę bardzo trudną o zintegrowanym systemie kwalifikacji. Tu kilka zdań szczegółów. Poproszę panią minister Wargocką.
Szanowni Państwo, ustawa o zintegrowanym systemie kwalifikacji została uchwalona przez Sejm 15 grudnia. Jest to dowód na to, że w Ministerstwie Edukacji bardzo szybko dokonano przeglądu spraw tak zwanych pilnych. Ustawa o zintegrowanym systemie kwalifikacji przygotowywana przez poprzednią ekipę ministerstwa została w połowie roku zarzucona z dalszych prac. Jest to bardzo ważna ustawa, tak z punktu korzystania ze środków z Unii Europejskiej w następnej perspektywie, jak również z pozyskaniem refundacji już poniesionych. Ustawa jest podpisana przez pana prezydenta. To jest ustawa bardzo ważna dla rynku pracy i dla pracowników. Powoduje to, że będziemy mieli w Polsce jednolity system potwierdzania kwalifikacji. Pracownik będzie mógł w bardzo Prosty, przejrzysty sposób zaplanować ścieżkę swojej kariery, natomiast pracodawcy po świadectwach, które będą w zintegrowanym systemie, będą mieli pełną wiedzę, jakie umiejętności i kompetencje ukończenie danej formy szkolenia przypisane jest do pracownika i do tej kwalifikacji. W tej chwili w bardzo dobrym tempie przygotowywane są rozporządzenia. Jest 13 rozporządzeń wykonawczych wynikających z tej ustawy. 7 rozporządzeń jest gotowych do uzgodnień zewnętrznych, pozostałe są w opracowaniu. Chcemy, żeby system od strony prawnej był przygotowany do działania 15 lipca. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, zdiagnozowaliśmy ponad 200 problemów w polskiej edukacji. Dlatego po raz pierwszy w historii polskiej edukacji tak szeroko dyskutujemy o problemach. Powiedzieliśmy, że koniec dyskusji następuje z dniem ostatnim czerwca. Wtedy rzeczywiście decyzje, projekty ustaw, ustaw dotyczących zmian podstawy programowej, podręczników, jak również zmiany systemu. Po to, żeby w 2017 we wrześniu już zmiany wprowadzać. Projekty zaproponowane w tym roku zostaną poddane równie szerokiej konsultacji społecznej. Dokonujemy, proszę Państwa, zmian w egzaminach. Za tę sferę odpowiedzialny jest pan minister Kopeć, dlatego bardzo go poproszę o wypowiedź.
Szanowni Państwo, te zmiany dotyczą dwóch sfer, czyli jedna dotyczy egzaminu maturalnego i w przypadku tego egzaminu chcemy rozwiązać problem, który bardzo był istotny społecznie. Był także pokłosiem działań Najwyższej Izby Kontroli i dotyczył możliwości weryfikacji egzaminu. Czyli do tej pory maturzysta miał prawo odwoływać się do Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej, miał prawo sporządzić notatki. Natomiast nasza zmiana, która nastąpi od przyszłego roku szkolnego, ma polegać na tym, że będzie można oprócz odwołania do Okręgowej Komisji, do dyrektora OKE, odwołać się także do kolegium arbitrażu. I jeżeli chodzi o to kolegium, powstanie lista ekspertów, która będzie takie odwołanie rozstrzygała. Natomiast drugi element tej zmiany to możliwość, która będzie dotyczyła fotografowania pracy. To wydaje się, że Było takim postulatem bardzo ważnym, nośnym i celem zmiany, które chcemy wprowadzić, jest to, żeby jeszcze w tym roku można było fotografować pracę zamiast sporządzać notatki. Druga zmiana w egzaminach dotyczy likwidacji sprawdzianu w szkole podstawowej. Zgodnie z tym projektem, jeżeli chodzi o sprawdzian, odbędzie się on w tym roku szkolnym po raz ostatni. Jeżeli chodzi o jakby skutki tego, ten sprawdzian zdaniem wielu był czynnikiem tylko stresującym dla uczniów, natomiast nie chcemy rezygnować z wartości istotnej, jaką jest możliwość oceny stanu edukacji poprzez tak zwaną edukacyjną wartość dodaną, czyli inaczej mówiąc, razem z likwidacją sprawdzianu w klasie pierwszej gimnazjum będzie prowadzona diagnoza, która będzie miała charakter dobrowolny i to pozwoli w połączeniu z egzaminem gimnazjalnym mierzyć edukacyjną wartość dodaną. Jeżeli chodzi o projekt zmian, trafi on do konsultacji społecznych na początku marca.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, ustawa, która w marcu wyjdzie z Ministerstwa do Konsultacji Społecznych, to czwarta ustawa. Dwie działają, jedna jest już w Sejmie, czwarta będzie tą, która w marcu rozpocznie swój proces legislacyjny. Przy okazji tej czwartej ustawy inwentaryzacja subwencji oświatowej, duża dyskusja z samorządowcami wskazały na konieczność uszczelnienia dotacji dla niepublicznych placówek. Samorządy żalą się, że nie potrafią, bo nie mają takiej mocy sprawczej, a ustawa im na to nie pozwala, weryfikować i analizować tych dotacji, do których są zobowiązani i muszą przekazywać do jednostek niepublicznych. Szczególnie dużymi kontrowersjami objęte są szkoły policealne dla kształcenia dorosłych. Dlatego w 9 punktach będziemy zmieniać sposób dotowania, uszczelniamy, ustalamy kryteria. To uszczelnienie po naszych wyliczeniach będzie skutkowało ponad 100 milionami złotych oszczędności dla samorządów i skutkowało 25 milionami do budżetu. Inwentaryzacja jest prowadzona na bieżąco. Również musieliśmy skoncentrować się przez ostatnie 100 dni na tym, żeby ratować projekty europejskie i planować na następną perspektywę. I tu poproszę panią minister Drab.
Proszę Państwa, pierwszym takim problemem, z którym żeśmy się zetknęli w ministerstwie, było uratowanie projektu sztandarowego dla poprzedniej ekipy. Był to projekt e-podręczniki. Gdyby nie determinacja nasza i pracowników, około 50 milionów byśmy stracili. To jest po pierwsze. Jeżeli chodzi o w ogóle perspektywę finansową bieżącą, ona już jest od 2014 roku, czyli tak naprawdę jesteśmy już w tej chwili w trzecim roku wydatkowania pieniędzy. Jaki zastaliśmy stan? Jeżeli chodzi o 2015 rok, plan, który został przyjęty, nie został w ogóle zrealizowany. Proszę Państwa, 36 ponad milionów złotych to są projekty, które dotyczą ustawicznego kształcenia, kształcenia dorosłych. Natomiast 14 ponad milionów są to kwoty przeznaczone na wsparcie systemu edukacji narodowej, nauczycieli i uczniów. I to jest ponad 53 miliony, z których pierwszy konkurs ogłoszony został na 2,5 miliona. Podpisywałam go 23 grudnia. Poza tym te pieniądze w tej chwili są dopiero na etapie kontraktowania, czyli nawet jeszcze nie wydatkowania, a mamy już 2016 rok. Jeżeli chodzi o 2016 rok, plan zakładał, że powinniśmy już zacząć realizować, a co zastaliśmy? Otóż, proszę Państwa, 34 miliony ponad to są projekty, które pieniądze będą przeznaczone na dokształcanie dorosłych i kształcenie ustawiczne oraz 40 ponad 1 milionów na wsparcie systemu edukacji narodowej, nauczycieli i uczniów. I to jest około 120 milionów. Jesteśmy w tej chwili na etapie wstępnej oceny, którą to na 75 milionów przyjął komitet monitorujący. Pozostaje jeszcze wysłanie ich do komisji. Komisja musi to zaakceptować i dopiero możemy wdrożyć. A tak naprawdę powinniśmy już od stycznia wydatkować te pieniądze. I ostatnia sprawa, o której tutaj już wcześniej było mówione, bardzo istotna ustawa o zintegrowanym systemie kwalifikacji. Gdyby nie zaangażowanie pracowników, gdyby nie ekspresowe uchwalenie ustawy, mielibyśmy do oddania ponad 43 miliony złotych niezrealizowanych pieniędzy. Oprócz tego skutkowałoby to tym, że pieniądze, które są przeznaczone na kształcenie osób dorosłych, byłyby wstrzymane przez Unię Europejską.
Proszę Państwa, to co udało się jeszcze przez 100 dni, to znaleźć pieniądze razem z Ministerstwem Cyfryzacji na szerokopasmowy internet. W ciągu 2 lat każda placówka oświatowa będzie miała dostęp do internetu. Projekt jest taki, żeby wewnątrz szkoły funkcjonowało Wi-Fi, tak żeby rzeczywiście XXI wiek trafił do szkół. Niestety rzeczywiście mamy duży problem z realiami w szkołach, bo do tego e-podręcznika, do tego szerokopasmowego internetu potrzebne są świetnie wyposażone szkoły w komputery, w tablice multimedialne. Dlatego 2 marca razem z minister Streżyńską spotykamy się z marszałkami sejmików. Chcemy z nimi rozmawiać o regionalnych programach operacyjnych, gdzie są pieniądze na to, żeby szkoły wyposażyć. Jednocześnie podczas dyskusji i debaty, kiedy pokazujemy organom prowadzącym, że chcemy być partnerem, przypominamy i prosimy o wsparcie, żeby rzeczywiście znaleźli środki, żeby razem z nami urealniać, urzeczywistniać XXI wiek w polskiej szkole. Podsumowując, proszę Państwa, 100 dni to intensywna praca, intensywna inwentaryzacja, przygotowanie zmian. Zmiany w edukacji nie da się dokonać w ciągu kilku miesięcy. Żeby nie było chaosu, żeby nie było rewolucji, trzeba wszystko zaplanować. Stąd nieznana w historii edukacji debata społeczna. Jednocześnie, proszę Państwa, dwie funkcjonujące już i realizowane ustawy. Jedna ustawa, która jest już w Sejmie, czwarta, która w marcu już będzie wychodziła z ministerstwa do uzgodnień społecznych międzyresortowych. Rozpoczyna swoją procedurę. Chcemy realnej wiedzy, chcemy tę realną wiedzę dać nie tylko uczniom, ale również obywatelom o polskim systemie i o polskiej edukacji. I razem z obywatelami chcemy tę edukację zmieniać. Przykładem i chyba niespodzianką dla Państwa jest dzisiejsza wystawa, którą widzieliście Państwo przy wejściu do Ministerstwa Edukacji. Zauważyliście Państwo efekt naszej inwentaryzacji. Kłada. 4 lata temu, kiedy wszyscy zaciskali pasa, liczyli kartki, gasili światło, żeby oszczędzać, w Ministerstwie Edukacji w marcu zakupiono za 47 tysięcy kłada, który absolutnie nie został przez te 4 lata wykorzystany. To ciekawostki, które zbieramy, ale dlaczego właśnie dzisiaj Państwu o tym mówimy? Bo pokazujemy, jak poważnie traktujemy Ministerstwo Edukacji i publiczne pieniądze. Dlatego ten kład trafi, zgodnie z procedurami wynikającymi z prawa zamówień publicznych, do tego miejsca, gdzie być powinien. To znaczy do młodzieży, która na tym kładzie nie tyle będzie się bawić, ale po prostu uczyć. Tak myślę, że powinniśmy traktować polską edukację. Poważnie, tak jak poważnie traktujemy obywateli, jak poważnie traktujemy dzieci.